Zadanie czternaste z matury dwa tysiące czternaście za jeden punkt. Jeżeli alfa jest kątem ostrym oraz tangens alfa jest równy dwie piąte, to wartość wyrażenia następującego jest równa. I mamy cztery możliwości. Aby wyznaczyć wartość tego wyrażenia, muszę na podstawie naszej danej, czyli tangens alfa równa się dwie piąte, wyznaczyć funkcję trygonometryczną sinus alfa i cosinus alfa. W tym celu rysuję trójkąt prostokątny, zaznaczam jeden z kątów ostrych przez alfę, może ten na dole, i dostosowuję tangens alfa dwie piąte, czyli biorę stosunek przyprostokątnej leżącej naprzeciwko kąta jako dwa, a przez piątkę oznaczę przyprostokątną leżącą przy kącie, czyli tutaj pięć. Do obliczenia sinusa i kosinusa potrzebuję przeciwprostokątnej. Oznaczę ją przez x. No i teraz stwierdzenia Pitagorasa, myślę, że pamiętasz, a kwadrat plus b kwadrat równa się c kwadrat, wyznaczam przeciwprostokątną. W tym wypadku będzie to dwa do kwadratu plus pięć do kwadratu równa się przeciwprostokątna x do kwadratu. Wykonuję potęgowanie. dwa kwadrat to cztery, pięć kwadrat dwadzieścia pięć. X kwadrat przepisuję. Dokonuję tutaj dodawania. dwadzieścia dziewięć równa się x kwadrat. No i teraz kwadrat zamieniamy na pierwiastek z tej oto liczby. I zauważ, tę oto liczbę możemy już zaznaczyć na naszym trójkącie. Naprzeciw prostokątnej piszemy pierwiastek z dwudziestu dziewięciu. No i co teraz? Teraz po prostu wyznaczymy sinus i cosinus. Sinus, jak zapewne pamiętasz, jest to stosunek przyprostokątnej leżącej naprzeciwko kąta, czyli w tym wypadku dwa, przez przeciwprostokątną, czyli przez ten pierwiastek. A więc mamy dwa przez pierwiastek z dwudziestu dziewięciu. Kosinus jest to stosunek przyprostokątnej leżącej przy kącie do przeciwprostokątnej, czyli pięć przez ten oto pierwiastek. No dobra, teraz możemy zająć się tym naszym szukanym wyrażeniem. Po prostu mamy już wszystkie elementy składowe, więc trójkę przepiszemy, a w miejsce cosinus alfa wpiszę ten oto ułamek. Minus dwa przepisujemy, a sinus alfa zastępuję z kolei tym ułamkiem.
W mianowniku mamy sinus alfa, czyli ponownie korzystam z tego ułamka. Dalej mamy minus pięć, a cosinus alfa, jak widzisz, jest równy tyle, czyli pięć przez pierwiastek z dwudziestu dziewięciu. Dalej dokonuję mnożenia. trzy razy pięć to piętnaście przez pierwiastek z dwudziestu dziewięciu. Tutaj podobnie wymnażam dwa przez dwa, czyli minus cztery przez pierwiastek z dwudziestu dziewięciu. Pierwszy ułamek przepiszę, a w drugim wymnożę piątki, czyli w liczniku będzie dwadzieścia pięć przez pierwiastek z dwudziestu pięciu. Zauważ, mamy takie same mianowniki, więc możemy tutaj odjąć liczniki. Zatem piętnaście minus cztery to jest jedenaście przez pierwiastek z dwudziestu dziewięciu. Na dole jest również podobna sytuacja, ale wynikiem będzie liczba ujemna minus dwadzieścia trzy przez pierwiastek z dwudziestu dziewięciu. Teraz należy uprościć ten ułamek piętrowy. Albo od razu zauważasz, że mianowniki, czyli te pierwiastki można zlikwidować, albo po prostu rozpisujemy, przepisujemy cały licznik i dzielimy go przez ten oto duży mianownik. Pamiętasz, kreskę ułamkową możemy zastąpić dwukropkiem, a to jest nasz mianownik. Pierwszy element przepiszę, a dzielenie zamienię na mnożenie przez odwrotność, czyli zamieniłem licznik z mianownikiem. Pierwiastki się skrócą i otrzymujemy minus jedenaście dwudziestych trzecich. Więc jest to odpowiedź A.